Dobra, trzeba full tryhardować giereczkę, żeby odbić czalka. Nie znam już ników. <laughs> Master! Master Lobby! A czemu ty nie mówisz, że mapy nie ma? I żebym ci oddał mapę, ty jebnięty jesteś? Dobra, czas coś wygrać, bo to jest chuj nie robota, kurwa, ty, <laughs> ja i master. <laughs> No nie mogę, jak przegram, to rzucam monitor, no przysięgam. Rzucam ten monitor za okno, kurwa. Przyjdź pod Jezusa, to dostaniesz. Normalnie, moi kurwa teammateci się ruchają w krzaku, zamiast cheezować level 1. A! Soraka Master drzwi. Nie znam ników, same kurwy. Stary, ty tak gadasz o tym Grandmasterze i że potrzebujesz dwa winy i tak dalej, ale wiesz, że do Grandmastera potrzebujesz jeszcze 120 LP? No, to może da się skierować w końcu. No nie wiem, I'm leashing in this matchup. <laughs> A gdzie ja jestem? Już mi się grać nie chce.
Zostawcie suba!
Dzięki, Izgopik, siema, siema. Kusiciel, yo.
Siema, jutro master, kusiciel.
Każdy, kto napisze kusiciel, urośnie mu kutas o 3,5 cm. Napisz i sprawdź w gacie. Działa, nie? No.
Zostawcie suba!
Yo, dzięki bardzo za subika. Dobra, czas wygrać, bo to kurwa mać! Już jestem wkurwiony, wyky, ury i wyjony. Pa, ona rzuca kuja, dodżuje. Dobra, ja ci pokażę, jak to się gra. Samira ma Q, więc level 1 możemy opierdolić pałeczkę. Kalista ma skrypty, już coś kurwa mi tu jebie. Ty, no 3 Q już nie trafiła. Grać Soraką i 3 Q nie trafić. Trochę zostałem zruchany w dupę. Ale kto nie został, nie? Dobra, master na bot w rafach oczywiście, ten pafujący do topa. Klasyczek, <laughs> haha! Dzisiaj do góry! A ja kurwa w LPK-ach na dół. Nie wiem, Master Jimmy kurwa od pleców wychodzi, normalnie, ty. Przecież o co tu chodzi? Moja Samira to gówno, Wave jest do cipy, Kazik na topie, Master fleszuje mi od pleców. Co jest kurwa w tym elo? Ktoś tu gra na co dzień? Za ile mogę ci loda Ja mam kaktusa w zamrażarce. Ale se opierdolę zara. Tylko pierw dobiję Grandmastera, bo to chuj. No graj!
I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor.
Aha.
As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all its sad goodbye.
O! Winable?
I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm.
Zostawcie suba!
No, it's easy to pretend.
<laughs> Debilu! I giniesz!
I should've known better than to cheat and waste the chance I've been given.
Jaka jest szansa, że Soraka... Nie, nie.
So I'm never gonna
Czy mi się wydaje, czy moja Samira jest kurwą z Mastera? Dzięki bardzo Face coś tam.
Zostawcie suba!
I Beasley, dzięki za Prima.
Time can never mend the careless whisper of a good friend to the heart and mind. If your race is kind, there's no comfort in the truth. Fate is how you
Jak tak dalej pójdzie, to spadnę do D1! O, Syndra nam idzie, dobra, można grać z powrotem. Odbitka. Ty no w CS-ach nie jest źle. Ale ja wiesz, że jakbym grał z tobą, z jakimś normalnym AD carry, to ich botlane by umarł już 48 tysięcy razy? Powinienem uciec od turetu i zostawić ją, ale liczyłem, że ogra, bo ma flesza, Cleansa i Jerkę. Kiedyś mój kolega był w Challengerze, taki miły, przyjemny człowiek grając z niziołkiem w kapeluszu.
Zostawcie suba!
Fajnie. Dzięki Miki Koneser. Dzisiaj diament, jutro gold. Ta, jeszcze szmaragd w międzyczasie. Dobra, wygram z Broxachem, on jest dobry, kiedyś Fnatic grał, nie? Po prostu trzeba się skupić i wygrać. Samira 1 LP Master? <laughs> Halo! Jeden. Drugi! Perfekcyjny bait. Kiedyś nam nie mówili przynęta. Dobra, dobra, skarowałem już tę grę, klasa. Winek. Jeszcze tylko ta jedna i wracam do swojego miejsca, Grandmastera. Miałem kiedyś dziewczynę i z racji, że już mieszkaliśmy razem i tak dalej, pewnego razu jak grałem w ligę, weszła mi pod biurko, zaczęła robić loda. Dasz głowę, że podczas teamfightu tak się skupiłem, że mi opadł? Stary, miałem to samo. <laughs> Wiem jak jest. Ale nie ma co się dziwić, bo był ważny teamfight. Szybkie dwa buszki tutaj przed giereczką, wchodzisz na mida, rzucasz eku tej syndrze, ona dodżuje, bo ma skrypty. Tutaj ją kurwa ciachasz, patrzysz od CP, rzucasz warda za ściankę, podchodzisz jeszcze kurwa od chodniaczka i wykurwisz. Idziesz w topside, bo grasz z Jaximusem, Lulu Jax, widzowie, wy wiecie co to znaczy. No, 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 dzisiaj podwina.
Ale kamieniem mi rzuciła dziwka, ty. No graj tym Jaximusem! Nie. No graj, graj! Grać, kurwa mać! Drugi? Chciała mnie zabić tą Samirą. Jaka pogoda w Masterze? Już mówiłem, zajebiście chłodno, wentylator wieje, a u ciebie dalej 35 stopni? I się dusisz tam z gorąca? No, ja i mój ziomeczek w Broxach, 2 na 8. Nagrodę analizy OPGG? Nie, nie odblokuję OPGG, ale odblokuję i dodam milion nowych nagród za punkty, więc zapraszam do farmienia punktów, bo niedługo takie nagrody, że głowa mała. Mody róbcie bety.
Zostawcie suba!
Kiedy poradnik do karmy?
Klasa? Ziemniak! Siemanko, ziemniak! Poradnik do karmy? Po streamie dodam. No, dobra, w końcu wygrywa. Ile? Ja się tylko rozgrzewałem pierwsze 7 gier i teraz już z górki lecę, kurwa, na pazurki, yo! Kurwa, muszę tego antyheala mieć. Klasa? O, elegancko. O, to już jest koniec gry, oni wiedzą, że na rank 1 Lulu playera, the best Lulu on the entire planet, bro, you can't win. I nie da się wygrać na mnie, no co mam powiedzieć, no. Kaseko kiedy zrobi pierwszego wina po 7 lustrika. <laughs> Yo. O, no, wiedziałem, trzeba było tylko po prostu przetrwać najgorszy moment z kurwą na AD carry i wygram grę, po prostu stała psycha, nirvana mental. No i klasa, klasa, yo! <laughs> Let's fucking go, bro! Let's fucking go! Die to my love. 2 godziny zostały? Easy, easy. Jakie gainy? Ole sypło, ty, a może na czalka jeszcze starczy czasu? <laughs>